Hej ty! Tak ty! Masz w sobie coś wyjątkowego. Coś, co chce wyjść na światło dzienne. Nie po to marzysz nocami, żeby budzić się z pustymi rękami. Marzenia to nie dekoracja życia. To sygnał. Mapa do miejsca, które cię woła. Ale mapa nie wystarczy, jeśli nie ruszysz w drogę. Wiesz o tym. Marzenia bez działania to tylko piękne iluzje. Tylko tworzenie zmienia marzenie w rzeczywistość. Więc przestań tylko planować. Przestań czekać, aż nie będzie idealny moment. Bo nie będzie. Ten moment to właśnie teraz. Nie musisz mieć wszystkiego gotowego. Nie musisz znać odpowiedzi. Masz tylko zacząć. Jednym ruchem, jednym postem, jednym działaniem. Nie pytaj, czy jesteś gotowy. Zapytaj, czy jestem w stanie znieść ból życia bez spełnienia? Bo prawda jest taka, nikt nie zbuduje Twoich marzeń za ciebie. Albo ty stworzysz swoje życie, albo ktoś zrobi to za ciebie i niekoniecznie ci się spodoba. Więc teraz oddychaj głęboko. Spójrz sobie w oczy i zacznij tworzyć. Bo jeśli możesz o tym marzyć, to możesz to stworzyć. Pora przestać tylko marzyć. Pora zacząć działać. Pora tworzyć.